Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy związanej z miłością, związkami, relacjami na jesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Prognoza będzie dla osób, które mają Słońce, Księżyc, Wenus i Marsa oraz ascendent w znaku Byka. Przy czym jeżeli ktoś ma mocno obsadzony znak byka, to również może się tutaj odnaleźć. Co to znaczy mocno obsadzony? No nieraz y, są przypadki, już to opowiadałam kiedyś, gdzie jest tak dużo y, planet zgromadzonych w jednym znaku, że ta osoba jest y, bardziej znakiem, y, tak więcej ma, więcej ma tej energii innego znaku niż swojego słonecznego. Chyba że również ma słoneczny w tym znaku, bo znam taką osobę. Co dla byka, jeśli chodzi o relacje, miłość, związki? Bardziej myślę, że to jest nastawione to czytanie w moim takim y, odczuciu na relacje romantyczne. Natomiast jeżeli Państwo poczujecie, że to dotyczy także przyjaźni, jakichś koleżeństwa, y, sytuacji gdzieś w pracy i to Wam pasuje, to proszę pamiętać, brać zawsze mm, to, co Wam intuicja podpowiada, tak? Czuję, że to może tego dotyczyć. W ten sposób. Dobra, lecimy. Osoby spod znaku byka. Byk. Siódemka monet. Czekanie, ale takie dłużące się. Czekanie na jakieś efekty naszego działania, na to, żeby się coś zadziało, żeby coś zaistniało, żeby coś się wydarzyło. Czekamy, czekamy. Ale proszę zauważyć, że osoba na tej karcie jest bierna. Owszem, to działa tak, że chociaż nie, nie. Zanim skończyłam to mówić, już mi przyszło do głowy, że nie. Chciałam powiedzieć, że wystarczy posadzić zielonym do góry. No nie, bo jeżeli ktoś na przykład yy, uprawia coś, sadzi, no niech to będzie uprawia, że to już jest w większej ilości. To nie jest tak, że tylko zostawi to wsadzone tam w ziemię i już. Jeśli nawet to będzie, nie wiem, w doniczce kwiatek, to trzeba go podlewać, nawozić. To samo jeżeli jest, jeżeli jest to, nie wiem, w ogrodzie coś. Czyli samo to się nie zdarzy. A proszę zauważyć, jakby nie, nie wyrosną te owoce, albo nie wyrosną tak yy, yy, piękne, takie, takie, yy, może w takiej ilości, tak obfite nie będzie to, ten plon, jakbyśmy, jak wtedy, kiedy o to dbamy. A ta osoba jest bezczynna. I teraz chcemy, żeby coś się zadziało, żeby coś się wykluło z tego, a nic tu nie robimy. Tak? Czyli jest tu oczekiwanie, ale nie wiem, czy jakaś rezygnacja. Poczułam, że to może być rezygnacja.
Zmartwychwstanie. Karta de facto karmy. Przypomnę, jeżeli ktoś nie trafił na moje to zdanie, że karma to nie kara, choć czasem może tak być, bo karma to konsekwencja, czyli coś było, teraz to ma swoje konsekwencje. Zasadziłam, nie wiem jakie to tam może być drzewko. Co to może być? Oczywiście, że to będzie jakieś takie wymyślone drzewko, tak? Zasadziłam, nie wiem, wiśnie, no to nie wyrosną na tym truskawki, tak? Ale to, co jest, wynika wprost z tego, jest to konsekwencja. Przy czym jak będę dbała, tak będę miała. No, tak się mówi, jak się dba, tak się ma. I to jest ta konsekwencja, czyli wracają sprawy, które dzisiaj znajdują swoje rozwiązanie, swoją, swoją, swoje zakończenie może, ale także swoją konsekwencję, niezależnie od tego, jak to u Państwa wyjdzie, u każdego pewnie inaczej, dobrą albo niezbyt korzystną. Karta zmartwychwstania mówi też o odnawianiu się jakiejś znajomości, jakiejś relacji, uczuć może. Eee, wow. No jest ciężko, bo dziesięć mieczy, karta końca, ale takiego końca, w którym yy, nawet jeśli coś się wcześniej skończyło, ale myśmy do tego nie przywiązywali wagi, takiej, tak jakby się może na tym nie bardzo skupialiśmy, to, no to można było przeżyć, bo to o to chodzi, jaki my mamy stosunek do jakiejś sprawy, a nie jaka ta sprawa jest, bo tą samą sprawą ktoś się przejmie, a inny nie. Ale w dziesiątce mieczy jest psychiczny dół, to znaczy tracimy nadzieję. I jeżeli tutaj w tym oczekiwaniu jest ta jakby strata nadziei, to znaczy ja już nie wierzę, że coś z tego może być, ja już nie wierzę, że będzie tak, jak ja chcę, ja nie wierzę, że się spełni to, na co czekam, czego pragnę. Natomiast w dziesiątce mieczy jest jedna ta iskierka nadziei, że gorzej już być nie może, bo to jest najtrudniejsza karta, jeśli chodzi o stan psychiczny, o nasze, o nasze nastawienie, o nasze y, y, samopoczucie i gorzej już być nie może. Czyli jeżeli uznamy, nawet jest taki psychologiczna, nie wiem jak to powiedzieć, rada, jeżeli y, czegoś się bardzo boimy, to tak przy okazji powiem, bardzo się czegoś boimy i wtedy należy zadać sobie pytanie, no dobrze, a co najgorszego się może stać? Co najgorszego się może stać? No nie wiem, tam wyrzucą mnie z pracy, taki przykład daję. No, no i co wtedy? No, no dobrze, to wyrzucą cię z tej pracy. I co, dlaczego się tego boisz? No, bo jak mnie wyrzucą z pracy, to nie będę miała pracy, nie będę miała z czego żyć, nie będę miała za, czym zapłacić za mieszkanie, wyżywić dzieci, kupić yy, tam im ubrań, wszystkiego, co w ogóle, Koniec świata. No dobrze, no i co dalej? Co? I to jest to najgorsze, tak? No tak, bo to straszne, jak to w ogóle żyć i tak. I potem się okazuje, że jeżeli wgłębiamy się dalej, to, to możemy znaleźć inną pracę, ktoś nam pomoże. Na ten czas, zanim znajdziemy nową pracę, to nie wiem, dostaniemy jakiś tam zasiłek, jakieś wsparcie. I się okazuje, że jak już sobie wyobrazimy to najgorsze, to się okazuje, że okej, no jeżeli nawet, no to jakoś to przeżyję, bo tak źle nie jest, tak? Natomiast no nie jest to do-, dobre samopoczucie, na pewno nie. I przez takie trudne rzeczy też przechodzimy w życiu. Karta Księżyca. Hmm. To są tajemnice, ukryte sprawy, spotkania także pod osłoną, pod osłoną nocy, bo proszę pamiętać, że mówimy o związkach, tak? Zresztą też Państwo wiedzą, jakiego czytania słuchacie. Wiecie, jakiego czytania słuchacie. Yy, relacje ukryte, w ogóle tajemnice w związkach, to znaczy, że na przykład nie mówimy o wszystkim partnerowi, nie, nie, do, nie do wszystkiego się mm, yy, no, przyznajemy, to może nie jest to słowo, ale czasami może być tak, że to jest to przyznawanie się, w takim sensie, że no mamy coś yy, takiego, yy, co raczej ukrywamy, czym się nie chcemy chwalić. Ale księżyc to także wyjście na jaw tych tajemnic. I teraz proszę zobaczyć, to jest właśnie to, z tą kartą powiązane. Czyli coś wyszło na jaw, konsekwencja tego przychodzi, tak? Może nas to zdołować, bo dopóki to było ukryte, ukrywane, no to już tam, a jakoś tam się to działo. A teraz to wyszło naraz i to nas bardzo zabolało. Albo samo to, że się coś ujawniło, ta sama sytuacja ujawnienia czegoś, albo to, co usłyszeliśmy, to, co doszło do naszych, do naszych uszu, to, co dotarło, dotarło do nas, że takie coś miało miejsce, to nas może bardzo zaboleć. To, co było wielką tajemnicą. Umiarkowanie. To jest karta raka ryb, to jest karta strzelca. Umiarkowanie przy tych kartach bardzo fajna energia. Spokój, wyciszenie, takie płynięcie na takiej delikatnej fali, jakby nas kołysało. Odnalezienie balansu, takiego spełnienia, mm, równowagi. Być może coś się musi zadziać, tak jak powiedziałam, gorzej nie będzie. Coś się musi zadziać, coś musi to wreszcie wyjść, musi to się wreszcie ujawnić, żeby... Teraz sobie pomyślałam, że może wy macie coś ujawnić, że może wy czekacie z tym, żeby coś wyszło z przeszłości. To dla niektórych też tak może być. I może wtedy, jak to wreszcie wyjdzie, to znaczy prawda was wyzwoli, odzyskujecie ten spokój. Też tak może być. No, ciekawe, ciekawe.
Szóstka mieczy. Zostawiamy za sobą te niefajne myśli. To już jest na pewno krok do przodu, mimo że sześć to jest krok w tył od tej dziesiątki. Natomiast to jest zostawienie za sobą już tych negatywnych myśli. Czasem to będzie odejście od osoby, od miejsca, od sytuacji. Zostawienie tego, co naprawdę nie, nie było dla nas dobre. To nie było dla nas dobre. Konsekwencje tego, jeżeli wyszły, to was mogły mocno dobić, więc wy nie chcecie już, tak? Wy chcecie już tego spokoju. Jak zobaczycie, ile ulgi daje to, co już się, tak jak powiedziałam wcześniej, najgorsze wydarzyło, załóżmy, że to miało być to, że wyszło coś na jaw, tak? Albo że czegoś się dowiedzieliście, albo że, y, że jakaś sytuacja y, wisiała w zawieszeniu do załatwienia, a to się nie działo, teraz się zadzieje. I wam może być o wiele lżej, bo wy odsuwając się od tego, czy to fizycznie, czy mentalnie, po prostu odczuwa, odczuwacie wielką ulgę. Czy ja tu widzę rozstania? Może być to rozstanie, ale bardziej tutaj y, wygląda na to, że jak widzicie, że się na coś nie doczekacie, albo doczekujecie się, o, jakoś nie po polsku powiedziałam, albo wreszcie się doczekacie na coś, co y, może być trudne i, i to przyjdzie, ale wreszcie zostało to, wyszło i już jestem oczyszczona, oczyszczony, to może być ulga. Rada dla Was, kapłanka. Kierujcie się intuicją. Obserwujcie coś, co takie znaki, co mogłoby być, tak, można to wszystko racjonalnie wytłumaczyć, ale to wy tak tego nie odczuwacie i odczuwacie, że to jest jakiś znak. Słuchajcie, słuchajcie siebie, słuchajcie podpowiedzi serca, swojego wnętrza, nie wszystkiego z zewnątrz, nie wszystko zracjonalizować, tylko proszę pamiętać, właśnie te kolumny dwie w karcie kapłanki oznaczają życie między dwoma światami. My nie jesteśmy tylko światem fizycznym. No akurat osoby, które oglądają kanały ezoteryczne, to wiedzą, że my nie jesteśmy tylko w fizyczności, my jesteśmy też yy, w duchowości, tak? Jakiejś energii, która nie jest, nie jest namacalna. I jakby pamiętając o tym, że żyjemy na granicy tych dwóch światów albo pomiędzy nimi, będzie nam łatwiej, bo uznamy, że nie, nie wszystko musi mieć swoje wytłumaczenie. Wzięłam inną talię, takie karty anielskie. Proszę Państwa, to potraktujmy to jako dodatek, bo ja jednak lepiej czuję tarota, tak bym powiedziała. Ale może tutaj jeszcze jakaś, jakaś informacja, do niektórych może to trafi. Z kart anielskich jeszcze mam tutaj jeszcze jedną talię, zaraz zobaczymy, co dla byka.
Co dla byka? No, proszę Państwa, ktoś nosi tutaj maskę, ktoś udaje, w takiego, odgrywa jakieś gierki, po prostu nie pokazuje całej, o właśnie, całej prawdy. Całej prawdy, czyli tutaj to mamy, udawanie, grę. Dobra, czyli to może oznaczać zarówno Was w związku, którzy czegoś, którzy czegoś nie ujawniacie, lub ktoś udawał i teraz coś wychodzi na jaw. Czyli jednak te karty jakoś tam energetycznie tutaj się z tym tarotem jakoś, powiedziałabym, uzupełniają. No zobacz, jeszcze jedna talia. Taka prze, przepowiednia dotycząca miłości dla byka. Dla byka motyl. Ewoluująca relacja, która jakby się rozwija, idzie w, idzie w jakimś kierunku do przodu, czyli zresztą to widać, bo tu mam, macie ten, tą szóstkę mieczy, ona mówi, że gdzieś jednak płyniemy. Coś mogło być zablokowane, na coś czekaliście, ale tak jak mówię, tu motyl, wiem o co chodzi, tak? O to, jak on się przekształca, tak? I jakby odfruwa, więc jakby zmiana miejsca, ale też ewolucja w relacji to wcale nie musi być taka, że jak teraz jesteśmy parą, to następny krok będzie, że na przykład zamieszkamy razem, bo jeżeli się dla siebie nie nadajemy, to ewolucją będzie też to, że się wycofujemy i schodzimy zamiast, że tak powiem, po szczeblach w górę, to schodzimy w dół, bo chcemy się oddalić po prostu, bo, bo wiemy, że to nie dla nas. Tutaj też mówimy o uzdrowieniu wewnętrznego dziecka. Proszę Państwa, umieć się dobrze rozstać, to też jest sztuka. Nie tylko sztuką jest być w relacji, trwać w relacji, która nie jest budująca, która nas nie rozwija, która nas blokuje i w jakiś sposób, nie wiem, może cierpimy, ale również wycofać się z czegoś, co jakby nasze wewnętrzne dziecko tłamsi i tak dalej i nas, i nas gdzieś tutaj blokuje przed rozwojem nas jako nas, jako jednostki. Tyle ode mnie, życzę wszystkiego dobrego, dużo miłości. Pozdrawiam.